Witam was ludzie w kolejnym odcinku z twierdzy Krzyżowiec. Jest oczywiście ze mną Biały.
Siema.
I tak, to jest rewanż po ostatnim. No i mam takie... Dobra, daj już gotowy. Mam takie mieszane uczucia. Coś czuję, że będzie przegrana znowu, ale postaram się coś ogarnąć.
Masz większe szanse, bez ognia gramy i bez katapult.
Tak, właśnie nie powiedziałem. Gramy bez katapult, bez ognia, bez tam balist takich strzelających wszystkich.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Tak. Domki, domki.
Bardzo ważne.
No jasne. O, ty już widzę, że ciśniesz w karczmy.
No, populacja.
No wiadomo. Ja tutaj może pojadę właśnie więcej jedzenia, to nie wiem. Ale to już tam zobaczę. Od razu.
Potrzeba drewna.
O, tak, drewno. Ale drewno to nie problem. Drewno jest tanie.
Drewno można kupić.
No. Skład zapasów sobie powiększę. Pięknie. Teraz ten skład. O, ten skład zapasów jeszcze trzeba powiększyć. O.
Potrzeba drewna.
Co jest z tym drewnem?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Idzie, idzie.
No tak idzie.
Potrzeba drewna.
Powolutku.
No nie wierzę. Cała kasa pójdzie na drewno. <laughs>
<laughs>
Zaraz tu się chyba nie da nic zbudować, chociaż nie jestem pewien. No to zbuduję tutaj.
Ostatnie ożywienie u mnie było bardzo dobre, natomiast jak raczej ci wszyscy, co produkują żywność, nie będą walczyć. Chociaż mogę się mylić.
No, zapewne.
<laughs> Może sięgną po topór, jak drwale. Ale to mnie raczej nie uchroni. Dobra. Tak, tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, to jest... Drwalu, nie przeszkadzaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Do tego obiektu.
Tu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, domki trzeba dobudować. Ej, popatrz, ale ci wszyscy, co mieszkają tutaj, mieszkańcy w tych domkach, to oni się jakoś nie biją. O.
No nie.
O. Widzę, że znowu <laughs> ciśniesz drwali.
Oczywiście.
Ty mnie chyba drwalami chcesz pokonać.
No.
No właśnie. <laughs> Dobra. No. Panowie tu ogarniacie wszystko. Zaraz tutaj się produkuje, co się tu produkuje. Kurczę, bardzo dobrze. Trzeba jakąś obronę. O, fuck. Dobra, to trochę w innym miejscu muszę zbudować. Bo mi to przedzawadza. Chociażby tutaj. To powinno być ok. Dobra. Ha! Ja piekarni nie zbudowałem.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Ale to zaraz, zaraz wszystko. Ej, nie no, ja chyba o wszystkim zapomniałem. Tutaj nie ma wołów zaprzęgowych. A. Nie wiem.
Tutaj są piekarnie.
Jak tam rozbudowa?
O, powolutku, <laughs> powiedział. A już zaraz minie peace time. Tak trochę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A tam dużo czasu jeszcze.
No, powiedzmy. O, tylko mam piekarnię, ogar.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Pracownicy, pracownicy. Ha, peace time, dobra. Dobra.
Siedziba otoczona.
Ty. O fuck, ile tu drwali ciśnie. Już się dziwię, skąd u ciebie, znaczy u mnie ci twoi drwale.
Do ciebie? Aha, no tak, pewnie tak.
Trochę przerażające. No dobra, drwale to już się tak nie będą zbytnio potrzebni później. No dobra, nieważne. Pasuje tutaj pocisnąć ostro. Dobra. Aha, bo tutaj... A, dobra. <clears throat> Dobra. To nie był dobry dźwięk.
<laughs>
To nie był dobry dźwięk.
Ja go akurat lubię.
Dokąd tym razem ta głębokość?
Co jest grane? Co? Naprawdę?
Słucham.
<clears throat> No nie wiem, zobaczysz tego faila na nagraniu. <laughs>
Możesz na nas liczyć.
Chociaż
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
zamiast pik produkowałem włócznie.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Kopać fosę?
No zawsze spoko.
O. Dobra, to niech chociaż coś robią, fosę będą kopać. <laughs> O fuck. Co się tu dzieje? I tam co chwilę ktoś przeszkadza. Dlaczego? Jaka ekonomia? Człowieku. Co ja robię? Nie to. To. Dobra, to już mogę zburzyć w sumie. Ej, panie Drwalu, co pan robisz?
Siedziba otoczona.
Zapisuję.
Jesteś drugim największym władcą.
O. Dobra, może mi tu nie wbijesz nagle. Czemu ja nie zbudowałem? O, fuck. Dobra, to teraz sobie zbuduję to. Jak miało być bez mangonel. Aha, balista też nie może być, co?
Nie.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
A to już...
Zwolniony ze służby.
No to nie, to nie.
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować?
Panowie, przydajcie się do czegoś.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Zbrojownia jest zapełniona. Buduję sprzęt oblężniczy.
Zbrojownia, zbrojownia już.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na rozkaz! Szybki marsz!
Pięknie.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
O, aha, bo co? Fucking shit.
Też macie.
Możesz na nas liczyć.
Zmoczę sobie ubranie.
To jest ogarnięte, dobra, to trzeba zburzyć, bo...
Siedziba otoczona.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie. Tarcza przygotowana.
A jak te tarcze są poustawiane bez sensu?
Sir?
Tarcza przygotowana.
Skład zapasu masz zapełniony.
Wiem. Wiem, ale to nie jest największe moje zmartwienie.
No, a jakie?
O, nadciągająca armia.
<laughs>
Nie. Dlaczego?
Tak, sir.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wasza wysokość?
Dobra, panowie, wy tam stójcie po prostu.
Pikinierzy, naprzód!
Jesteśmy atakowani.
Na ramię broń! Gotowi do boju, sir.
Dobra, postawa obronna ma być.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Co ty mi, gościu, o spichlerzu teraz gadasz?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Co to? What the fuck?
Służę, mój panie.
Ej.
Przygotować piki. Tak, sir.
Co to tam robi?
Zrobimy z nich miazgę.
Co rozkażesz, sir?
Takie... Aha.
Jeździ.
Tak, sir.
Ej.
Ilu naraz mogę nadziać na swą pikę?
Dobra. Ja już nie mam pytań po prostu.
Siedziba otoczona.
Dlaczego tylko nikt mnie nie ostrzegł? Ej, nie. Ci pikinierzy są ułomni. Nie potrafię tego rozwalić.
الشفرة حادة. هدفنا سهلة.
Ej, no! The fuck? No! Asasyni! Szybciej!
Po taranie.
نحن على استعداد.
Ale jakim cudem nie słyszałem, że jesteśmy atakowani? To jest jakieś podejrzane.
Siedziba otoczona.
Dobra, to tam jest...
Jesteś drugim największym władcą.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na pozycjach.
Dobra, wy już tam nie możecie iść, jasne.
Naprzód.
Aha, fajnie, tylko ja muszę spichlerz odbudować.
<laughs>
Tak sobie myślę, A tu spichlerz.
Ludzie opuszczają zamek.
Wracać mi do tego zamku.
Nasz skarb pustoszeje.
Rozpieszczasz nas, panie.
Jesteś nielubiany, mój panie. Jesteśmy atakowani.
O, co się tu dzieje?
Uwaga! Na rozkaz.
O, mało was, mało.
Wasza wysokość, jest to robota stworzona właśnie dla nas. Sir?
Dobra. Tu w miarę jakoś idzie.
Nasz skarb pustoszeje.
Taki system podatkowy jest sprawiedliwy.
Dobra. Skład zapasów, skład zapasów. Co tyle drewna? No za bez sensu. <clears throat>
Wspaniale.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Nie! Gdzie mi te tarany? Ja ci dam. Cholera no.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Panowie, co wy wyrabiacie?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nie. <laughs> Co jest?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dlaczego nie mogę rekrutować jednostek? Co się dzieje?
Asasyni pną się na mury, panie.
Praca została wstrzymana.
Co się dzieje?
Uwaga!
Tak, sir.
A nie to.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej.
Służę panu.
Rozgonić tę hałastwę.
Żaden nie ujdzie z życiem.
Ej, no takie pytanie, kiedy ty żeś to zrekrutował wszystko?
Strapiony.
Na ramię broń! Ruszać się!
Przed chwilą.
Wróg taranem atakuje naszą bramę.
A,
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
الشفرة حادة بسهولة. سيموتون. صل لهم. مهمة سهلة بسهولة.
صل بسهولة.
مهمة سيموتون.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir. Nasz skarb pustoszeje. Do tego obiektu nie została wstrzymana, sir.
Praca pracownika, panie.
Praca została wstrzymana. Praca została wstrzymana, panie.
Tak, sir.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Przygotować piki.
Aha.
Zrobimy z nich miazgę.
What the fuck?
Dokąd idziemy?
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
I co zrobimy z nich ujdzie z życiem.
نحييك.
Ilu naraz mogę nadziać na swą pikę?
نقف على استعداد.
Zapisuję. Jesteś drugim największym władcą.
مستحيل.
Tak, sir.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie.
Lord jest atakowany. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Upokorzony.
Dlaczego?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No nawet jednostek nie mogę rekrutować, bo nie ma z kogo.
Praca została wstrzymana, panie.
GG.
GG, tak. Skąd ty bierzesz tych pikinierów? No.
Wow, 37 tysięcy prawie wyprodukowanej kasy.
A, no.
Ładnie, ładnie.
Dobra. Jak widać, nie potrafię cię pokonać, przynajmniej póki co. <laughs> Nie, no co za bieda. <laughs>
Oj, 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 oj.
No tak, dobra. Więc ludzie, jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, nie wiem, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej filmów czy coś. A, ja już nie, nic nie mówię lepiej.
<laughs>
Dobra. Pożegnaj się, biały, i tyle. <laughs>
Cześć.
Cześć, no. Dobra, to do następnego odcinka.